Jaką nam duszę przypiszą po wiekach, gdy będą chodzić po tych chłodnych miastach jak bosy chłopiec po wieczornej plaży pośród piaskowych kiedy stąpa fortec.
Wciąż płaczę, gdy ciebie
Widziałam we śnie ląd archeologów, gdy obracając wiatrakami łopat z popiołów, kręcąc konopiaste bicze, grób otwierali jak królewski poród. Wreszcie u głównej katakumby progu stanęli ufni, a gdy kurz już opadł, starczyć musiały za całe zdobycze kości świecące w pustyni otwory.
Ciężko w kamieniach budzimy się rano, udławieni jak kneblem każdym podwórzem. I nie ma już sił, by dźwignąć te mury.